Witamy Was z tej strony SuperMafiaUrsus. Hello, Bodzio.
Hello! Uuu.
O, Bodzio, wiesz, że to dzisiaj jest Wigilia? Już?
Nie.
Nadszedł ten czas.
Nadejszła?
Nadejszła Wigilia, tak.
Ojej.
Dzień wigilijny.
No.
A ty w garażu.
Tak. To jeszcze nie jest gwiazda.
A kto tam? No jeszcze nie jest gwiazda. A kto tam wszystko przyrządzi? Gdzie masz gar z bigosem?
Psów.
<laughs> O psu. Nie, tam stoi, widzę kocioł.
No, nie, tu jest olejek.
Tam, tam, ty tam jesteś ślepy.
A tam, no tam jest, no.
No. Co robisz?
Teraz tu będę, będę zakręcał odpowietrznik, nie?
A, tu jest odpowietrznik.
No, żeby to wyciśnić, to to trzeba zdjąć. No, tu był rozdzielacz rozbebeszany, jest dobry, nie? Tu jest taka zaślepka, żeby to nie chlapało. I tu jest wkładany taki ten, ale to mam włożone, yy, uszczelnione i włożone i teraz wkładam to umyte. To jest stare, to nie jest nowe.
To są takie jakby druciki, tak? Czy coś?
No, takie kudły, nie?
No, no.
I teraz będę przykręcał, o.
Mhm.
Przykręcał to. Jak jest, tutaj by było luźno, to to rozciągnąć bym radził. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale ja tak zrobiłem, nie?
I to co jaki czas? Co jakiś tam, no to nie, to nie jest tak jak filtr, że trzeba często.
No i... Nie. Nie, ale co...
Czy jak ktoś dzwoni, może Michał, bo on za częściami pojechał. Tak, muszę się rozłączyć. I ten odpowietrznik skończyliśmy, bo akurat był telefon, sorry. Yy, to co, nie trzeba tak aż często, co? Jak te filtry.
Nie, no ale żeby nie było od nowego, nie?
No, no.
My, my kiedyś to czyściliśmy, jak był... Co tu było? No otwarte było, cała podłoga, no to... To było, ale to jeszcze zanim Michał gospodarzył, ale nie był zbytnio zaczwarzony, ale już połowicznie był, nie? Tam są, było widać trzy otworki, nie?
Mhm.
Tu mam na tych dźwigniach nowe o-ringi w środku włożone. To już, no ciebie nie było, bo to trzeba robić i jeździć, nie? Tu jest zabezpieczone, to jest wylatane, te sworznie. Tu będzie to widać, może przyświecę.
O, teraz się odstawi. Weź, ty się chodź tu. Tam jest, no, zobacz.
Ale jak przyświecę, to będzie może lepiej.
Ale z tej strony stój, no.
O, tu, tu jest sworzeń na o-ring, a tu jest bez o-ringu, nie?
Teraz.
No bo to tu nie ma na, na wylot. I tych sworzni nie ma. Te palce, wybieraki są nowe. Dwa. I, bo ja to muszę podnieść, poczekaj, żeby to było widać, o co chodzi. Nie? To jest, o, lata wszystko, nie? To muszą być te sworznie i to. Jeden wybierak jest, już Michał drugi ma kupiony, a tych sworzni nigdzie nie było. Ale teraz mówiłem, gdzie, że ma, gdzie ma dzwonić jeszcze. I, i dzwonił, że są tam.
Mhm.
Nie?
Tej agromie. No i, i to...
Cześć, Nukuś.
Tu są też o-ringi, nie? No to już mówiłem. Jest y, ten. Tu się odkręca, na dół się wyciąga. Ja tego nie, nie chciałem przestawić, to pojedynczo robiłem. Tu chociaż sobie miałem nawet zaznaczone, nie?
A to jest pokrywa...
Podkrywa skrzyni tu. No.
A, tu od biegów.
No.
Aha, to tu przychodzi. A, no widzisz.
Teraz jeszcze zobaczę. Zobaczę biegi, jak tu jesteś, będziesz mnie patrzeć, bo mam za krótko rękę. Czy działa wszystko, nie?
Okej, dobra.
Ja tam patrzyłem tylko jak, jak to chodzi, ale... Wezmę sobie morsy. Tu na to koło będziesz patrzeć. To.
A ja będę wiedzieć, o co chodzi?
No, czy kierunek obrotu na wstecznym się zmieni? No wiesz, to Michał miał patrzeć, nie miał nie ma czasu, no bo musi jeździć też. Teraz mam na luzie? Mam. Nie kręci się?
Nie.
Dobra. Jedyna.
Kręci się.
Teraz. W tą samą się kręci?
Tak. Też w tą samą.
Nie, bo ja w inny kierunek teraz obracałem. Teraz.
No, to ja nie wiem.
Teraz wyłączę.
No to teraz w drugą kręcisz.
Nie, teraz kręcę tak, jak silnik będzie kręcił. Teraz tak. To samo?
Tak.
Niemożliwe, nie?
Wszystko w tamtą stronę się kręciło.
No ale jak przyłożę, to chyba w tą będzie się kręcić.
Tak, teraz w tą się, się kręci.
No.
No bo, Bodzio, ty pierw się kręciłeś w tamtą stronę, wtedy w tą?
No a teraz kręcę cały czas, jeszcze musimy potwierdzić, bo...
No. Tak, w drugą.
I, i włączam... No, właśnie. Kurde. Musiał czymś tu wajchnąć. O, samo się, samo się.
O, poszło, poszło, poszło.
Teraz mam luz i kręcę tak samo. Teraz włączam inny bieg. W drugą.
W tamtą, no. W drugą.
Dobra. Teraz tu.
W tą samą.
No, bo to jest jedynka, nie? Teraz już nie będę chyba patrzył, ale jeszcze raz zobaczę. Poczekaj, żebym tu tego nie przepchnął, bo mi nie wejdzie.
Tak, w tą, w drugą, tak, w inną.
W drugą.
Mhm.
Dobra, tu na luz.
Też w tą samą.
Teraz w drugą.
Tak, w drugą.
Dobra, jeszcze jeden bieg został nam.
Też w tą.
Muszę na luz wyżej rękę.
Na luz, no. W tamtą.
Dobra.
No to, do, to powinno być dobrze już.
Teraz jeszcze. Poczekaj, czy polowe będą.
W tą.
Nie, nie, ja muszę tu włączyć najpierw.
Aha, jeszcze no nie masz, no.
Ała. Mam włączone jedynkę? Nie no. Dwójkę wezmę. Coś podmuchamy?
Co ty jeszcze chcesz sprawdzić? To już chyba już masz wszystko.
Nie wiem, polowe czy są. Nie chcę mi tam wleźć. No wchodziło bez kręcenia.
No, no kręci się w tę stronę, tylko nie wiem, czy teraz, czy to jest dobrze.
Aha, kręci się.
Tak.
No i o tu ja ruszę, a ja tu patrzę.
To jest wszystko.
O, jeszcze wsteczny. Czy tam i w drugą, jo?
Mhm.
Dobra.
No jo. To jakoś masz.
No ja bym założył, to bym mógł nogi wywalać, nie? Nie ma tego. Tych części to włożyłem sprzęgło już. Tutaj. Docisk, nie? Jest nowa gwiazda ta wsadzona, sprzęgło pomp i, i womu. O, tu tak wygląda. Nowe łożysko, nowe tulejki. Łapki zostają.
No tu położyłeś na to.
No.
Tarcza jeszcze pęknie. Nie można kłaść na tarczę.
Tak. Teraz to też mam zrobione, nie? Rozebrane. Tam jest w środku, tu jest filc przeciwpyłowy na pewno, żeby kurz nie szedł, a dalej w środku jest o-ring, nie? Bo tu też było obcieknięte. Pierw to chciałem wywalić, ale Michał mówi, że tego używa. Jak ma ciężkie maszyny, że no i jest nowy o-ring i głębszy otwór tu w tym wałku jest nawiercony, nie?
A co to jest? Do czego to jest?
To jest do opadania wolniejszego, albo jak całkiem wywalisz, to w ogóle nie powinien opaść, nie?
Aha.
Chociaż wajchami zrobisz, nie?
Yy, opaść siłownik.
Podnośnik, no.
Podnośnik.
No to już było.
Czy, myślałam o podnośniku, a mówiłam siłownik. No a to też jest na siłownikach, nie?
No na siłownikach i w środku siłownik. Tu już mam złożone całkiem.
No.
Tu. Ten hamulec. Ale jeszcze będzie regulowane, nie? Bo to, to tak siedemdziesiąt pięć procent wciśnięcia i wtedy ma hamować, nie? Mam tam na luzie, nie? Pokażę. O. O. Ale to, to muszę wymierzyć, nie? Bo to jest wstępnie. Tu mam drugą śrubę, bo tamta była przekrę-, przekręcona, nie? Tu już mam łożysko to wałeczkowe nabite. Drugą część tu. Ale to będzie rozebrane, tylko żebym starego czasem nie pomieszał, bo to nie będzie przeszkadzać mnie, nie? Żebym to wywalił. Tak myślę. Chyba że będzie, no to, ale to jest tam trochę nabite, nie? Teraz będę wkładał ten bok, ale nie, jest tylko, nie ma uszczelki. No może gdzieś dostanie. To będę tu wkładał od, od, od tego wzmacniacza, żeby to się nie wsiało, nie? A, a wzmacniacz mamy wyjęty już ile lat? W dwunastym roku. Albo trzynastym. Co był zrobiony, to tarcze zjarane i regulowany na, na to zero dwa taśma. Za, za mocny chyba do tego, żeby tu się zmieścił, może inny, jakiś większy to. Kiedyś widziałem, byłem u takiego faceta po pług dla, dla kogoś, to w szóstce miał coś od case'a wywalone, ale no mówię, nie miałem pojęcia o tym, tylko mówię, że, że nawet w szóstce turbo, ale nie, nie, nie zdawało to egzaminu. A my w tamtym jest, w tym żółtym, bo ma słabszy silnik, nie? A tu, tu nie potrzebuje być, ale żeby był, to by był, ale nie będziemy rozwalać co chwilę i wzmacniacza, to to nawet pół roku nie wytrzymało, a było mniej ziemni, nie? I, i było regulowane, cudowane. Tak samo jest ze sprzęgłem przedniego napędu z włączaniem. Jest wywalone sprzęgło kłowe, nie?
Do tego, do włączania przedniego napędu. A tarczki wywalone, no co chwila, jak nie tarczki, to to, a mikropompka było mierzone, cudowane, no bo to robiliśmy już, nie, to sprzęgło. No teraz będzie jeszcze sprawdzane, czy tam pierścienie są, ale tak jak będzie rozebrane, to będę, będę ten pokazywał, jak, jak będzie nagrane, nie? I, i tak samo jest to na, na tym, tylko zostanie WOM na tarczka, no bo nie ma innej możliwości, żeby się włączał, nie? Dlatego jest drugi kupiony, bo tamten jest cały wytłukły w środku, nawet chociażby z części, no to by się przedrożyło, a no ten będzie jeszcze posprawdzany, rozebrany, co mu tam jest, nie? Czasami, czasami coś, ale tarcze są prima sort na razie. Może jakieś uszczelniacze albo coś, albo tego i, i no tu jeszcze na Zemering czekam, o, uszczelniacz. Tam co wczoraj, czy kiedy ja to tam byłem? Wczoraj, nie? Czy przedwczoraj? Już nie wiem teraz.
Wczoraj.
I tu uszczelniacz, i uszczelka jest, ale nie było uszczelniacza. I będę składał wtedy, jak to tu zamknę, co, jak będą części, to jak to zamknę, to wtedy będę tam jeszcze koło zakładał i, i to już będzie odstawione i będzie skrzynia pośrednia robiona, nie?
Mhm.
No i to by było na razie na tyle chyba, bo
Tak. Później jeszcze przyjdę wieczorem do ciebie.
tu jest nowy ten, no ten, te, ta tuleja, o, tam jest, tam jest widać, ale to już było mówione.
Wiesz, to coś jeszcze nagramy. Tam jest widać, ale ciebie też widać.
No.
W kamerze, jak tam się...
Tu musiałem, tu, tu musiałem ten oczyścić, bo ciężko chodził ten pedał, nie? Tak to na traktorze nie było, a on nie spadł nawet. To tam, tam było i, i ten olej z piachudrem i papierem, ale luzu nie ma, nie? Tu nie będzie nic robione, to jest za mały luz. Ale tu był masakryczny, nie? No i o, jeszcze powiem, bo, bo ktoś może to rozbierać. Wiem, że, że ja to pierwszy raz robię, ale tu czasem się ktoś, komuś to może przydać, nie? Bo to fachowcy już robili, robili więcej, my to pierwszy raz robimy, nie? Jak to ściągamy, no to jest tam klin, to jak ktoś rozbierze. Żeby tu segier był założony, nie? Tu. Żeby to nam nie wyjechało. Nie jeździło, bo to nie puści, ale po co tu ma być segier? A w środku jest na ośce, prawie pod koniec. Gdzie to tu jest? Tu. Gdzieś tak mniej więcej w tym miejscu. Jest y, o-ring, nie? Na ośce, żeby ten o-ring wsadzić. Bo Bo będzie ciekło tędy. Oliwa, nie? Na zimnym może tyle nie lecić, ale, ale na... No i wkładamy to, nie? Po lekku, wtedy sobie ten seger wkładamy i dalej popychamy, żeby tu na ten wpust, na ten klin, nie? I popychamy tak daleko. No to tu jest tak mniej więcej wyregulowane, tak jak powinno być. Mierzyłem, bo nie wiem jak ten, ale było zmierzone, ile było dokręcone przedtem, nie? Przed rozebraniem. I ten, ale to, to ja niepotrzebnie rozkręciłem, nie? Potem to zaraz załapałem, bo to wystarczy to wyciągnąć oś, ośkę, ten wałek i to by do góry podeszło. Ale mniejsza z tym, no mówię, pierwszy raz robię, nie? Także teraz będzie tu wałek, w to, w to nowe łożysko rolkowe będzie wałek z tą bieżnią, nie? Tylko prawdopodobnie, no bo to nie jest dobite tam. Będę to jeszcze ściągał, jak będę musiał czasami tam łożyska wyciągać, to nie wiadomo, czy ja dojdę, czy... Ale to, to zobaczymy, nie?
Chodź, papi.
Mały.
Kochani, pierwsza gwiazdka na niebie. Składamy Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji y, już jutrzejszych świąt, nie? Które się zaczną.
No.
Dzisiaj mamy Wigilię. Bodzio, powiedz coś.
No wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Yy, pomyślności, pogody ducha na te tr- trudne, ciężkie czasy i trochę się przebudźcie narodzie i może zmieńcie ten ustrój tu, bo to jest masakra.
Tak. Nie, tak nie gadaj politycznie, Bodzio, ja już cię klepię.
<laughs>
Miłości, dobroci i wszystkiego, co tam sobie życzycie. I dużo prezentów pod choinką.
No i to, co chcecie, żeby wasze było, niechby się spełniło, nie?
Tak. I wam się darzyło.
No.
No. I teraz, Bodzio, koniec. Dzisiaj nie zasłużyłeś, widzisz, Wigilia jest. Ty nie masz zrobionych traktoru. My robisz dalej, a my idziemy świętować.
No. To idźcie, hał, hał.
No. <laughs>
<laughs> Na razie, wszystkiego najlepszego.
Papa, Bodzio zostaje w garażu na święta.
Tak.
Nie zrobił swojego.
Nie ma, nie, nie ma lekko, no co?
No. <laughs> Do żniw, do żniw nie zrobi.
Weź to, dziadostwo.
Widzicie, jaki on jest. No idź, idź, rób. Rób. Stary, rób.
Rób, rób, a dostaniesz yy, ciaćko w grób.
No.
<laughs>